Witam wszystkich z naszego borowikowego zagajnika. No dzisiaj niestety przy sobocie ten zagajnik jest nieźle przeczesany. W zasadzie nic nam się tutaj nie udało znaleźć, ale poczekajcie. Już Wam pokazuję, co mam w koszyczku. Na razie niewiele. Jeden prawdziwek. A tutaj mam, zobaczcie, dwa piaskowce kasztanowate. No i tutaj, zobaczcie, co tutaj. Troszkę nadgryziony, ale bardzo ładny.
No niestety, są wycinki borowików.
Pierwsze znalezisko. Drugie. Pokaż. O, no śliczny.
No.
Ale piękny. Mhm. No piękny. Mhm. No ja widzę kolejnego.
Ale się pięknie się schował.
No.
Ja tu naprawdę widziałem na tych skrajnych rzędach, to chyba ktoś grabiami liście przerzucał, naprawdę.
Dobra.
Wiesz?
Spadam do siebie, ale tego jednego zabieram.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Jesteśmy w innym zagajniku. Tutaj po ilości grzybów widać, że jeszcze chyba tu dzisiaj nikt nie chodził. No przepiękne borowiczki, przepiękne. No zobaczcie, co to jest za, za cudo. Piękne. Tam mam w słoneczku.
O, super! No ten to chyba najlepszy.
No, no przepiękny tu w słoneczku sobie rośnie.
No.
Ładnie oświetlony. No cudny, piękny jest. I tam jeszcze gdzieś miałam czarnego łebka, widziałam po drodze, tam właśnie gdzie idziesz.
No to, to chyba też borowik.
No. A możliwe, że borowik.
Też.
Tak?
No.
No tutaj jeszcze gdzieś widziałam. Zaraz się tutaj będziemy rozglądać. No, ale ten zupełnie inny. No, ale i tak piękne. Piękne.
A masz sobie utnij później. Ja wracam do kosza.
Kolejny. Taki maluszek. Ale jaki wielki. Piękny, zawodowy normalnie. Dobra, ja idę zobaczyć, jak ten mój. Gdzieś tu był.
No cóż, przyciąłem, przyciąłem go na pół, żeby sprawdzić.
Aha.
Robale go nie dorwały. No były blisko, ale go nie dorwały. Biorę sam kapelusz.
Aha. Co ty jesteś?
O!
No.
Ty, to jest ten ceglastopory. Na pewno.
Tak. Takiego jeszcze nie...
To jest borowik ceglastopory.
Takiego jeszcze nie znalazłam w życiu.
To jest borowik ceglastopory.
Takie widziałam, jak ludzie zbierają yy, na Śląsku, w tych lasach.
Aha.
No piękny jesteś. Piękny. No u nas jeszcze takiego nigdy nie znalazłam. Wydaje mi się, że moja mama, pamiętasz, jak wysłała nam zdjęcia, że to też były te borowiki ceglastopore. Tu bardzo fajna miejscówka klimatyczna. No i tu coś mam. A tam coś jest następnego. Większego. A, a to...
No, chyba tak. Albo, albo zajączek jednak dobry taki, no nie wiem.
No możliwe.
A ten obok to masz, to masz po prostu zupełnego podgrzybka.
No dobra, zaraz się tu jeszcze rozejrzymy.
Rozglądamy się za naszym gigantem, bo tak powiem szczerze, że to właśnie była miejscowa, gdzie obstawiałem giganta.
No ten jest, te, o, te dwa. No dobra, jeszcze ty jesteś po prostu przepiękny. Ach. No, jak ty wyglądasz? No chyba całkiem spoko. A ty? No chyba możesz być. Zobaczymy zaraz. Piękne. Nagrodę za to, że przedzieraliśmy się przez te wysokie chaszcze. Nie lubię takich chaszczy w lesie. Lubię, jak się w miarę wygodnie chodzi. Wiem, że to może jest, no wiadomo, las to las, ale no nie lubię, bo tam nie ma grzybów i po prostu się człowiek namęczy. No ale wyszliśmy tutaj, słuchajcie, na taką fajną polankę. No i zobaczcie, co ja tutaj mam w nagrodę. Zobaczcie to. Widzicie, jaki piękny?
O, no ty to jesteś po prostu zawodowy. Taki piękny, jak ludzie też nagrywają filmiki z Irlandii. Na przykład tam po prostu to mają wysyp niesamowity. I niesamowitej jakości borowiki. No, rewelacja. No, jesteś przepiękny. No tu fajna miejscówka. Ja już tutaj chcę wam nagrać, jak tutaj jest pięknie. Zobaczcie, różne rodzaje drzew. Ale tu zaraz mam nagrodę. No zobaczcie.
Jest coś.
No trochę podsuszony.
Co?
Trochę podsuszony. No ale już cię wezmę. Okej, ja idę jeszcze tam w te drzewa. Co to są za drzewa? Chyba... A, tam są sosny i graby chyba. Zaraz zobaczymy, czy coś tam znajdziemy. Idziemy. Coś tu wypatrzyłam na horyzoncie. Jesteś ładny? Czy nie? No też zobaczcie, troszkę podsuszony, ale, ale weźmiemy. Zaraz wam pokażę, ile mam grzybków w koszyku.
No zdecydowanie. Zobaczcie, te dwa najpiękniejsze. No i ten. Pierwszy raz w życiu takiego znalazłam. Bardzo ładny. Dobra, idziemy się jeszcze rozejrzeć. Tutaj. Wygląda zachęcająco. Zobaczymy, czy coś ciekawego nas tutaj czeka. Idziemy. Zobaczcie, malutka, nierozwinięta czubajka kania. I jeszcze się cofnę. Pokażę wam, bo tutaj gdzieś widziałam całkiem... O, a tu zobaczcie, ominęłam grzybka. <laughs> Ominęłam grzybka, bo chciałam wam jeszcze pokazać. O, są. Zobaczcie, tu są jeszcze mniejsze. Widzicie? Z tego za kilka dni będą fajne kanie na kotleciki. Co? No już idę. No ładna ta kania. Czekaj, bo... O, ale się wybarwiają już na niebiesko. Aha, no to piaskowce na bank. No piękne znalezisko. <laughs> I znowu jesteśmy w takim lesie, zobaczcie. Jest super poszycie. Tak ja lubię najbardziej. No i w takim mchu to, wiecie, jest mnóstwo czarnych łebków podgrzybków brunatnych. No dzisiaj też jest dużo grzybiarzy, więc nie ma aż takich super zbiorów jak na poprzednich grzybobraniach. No ale jeszcze troszkę pochodzimy. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś znajdziemy. Ja tutaj jeszcze mam w koszyku, zobaczcie, dwie takie bardziej rozwinięte sówki. No i na razie tyle. Jeden maluszek. No, ja idę tam po tamtego drugiego. Ehm, dobra, tędy może wejdę.
O, tu kolejny.
To było do przewidzenia.
Ładny jesteś, ładny. O, tu kolejny.
No o, od niego mi chodziło.
No, ja wiem, że o tego ci chodziło, ale ja jeszcze widzę.
A, tam jest jeszcze jeden, widzę. Widzisz go?
Tu jest tak.
W lewo.
No tu, no.
To jeszcze w lewo. U góry.
No, już widzę go teraz też.
No i pójdź do do lasu, nie? To przyjmiecie w
No dobra. O, tu mam też pełno. Dobra, tylko trzeba je obczyścić. No pewnie bym jeszcze tutaj z dziesięć znalazła. Jakbym szła.